Odwiedziny u noworodka. Decyzja o miejscu odwiedzin zależy od stanu zdrowia zarówno mamy, jak i malucha. Jeśli wszystko przebiega bez komplikacji, odwiedziny w szpitalu są możliwe, ale powinniśmy pamiętać, że obowiązują tam ścisłe zasady sanitarno-higieniczne. Odwiedziny w szpitalu wiążą się z krótszym czasem wizyty i bardziej formalną atmosferą. Odwiedziny w domu pozwalają na swobodniejszą atmosferę i dłuższy czas spędzony z nowym członkiem rodziny. Warto więc zadbać, aby odwiedziny nie przeszkadzały w żadnych czynnościach. W tym czasie mogą być dla świeżo upieczonej mamy trudne, a niekiedy nawet dodatkowo obciążające. Dlatego ważne jest, aby odwiedzający starali się nie przeszkadzać, a wręcz przeciwnie, pomagać. Warto pamiętać, że w czasie połogu mogą występować różne dolegliwości, zarówno fizyczne, jak i psychiczne. Pierwsze dni noworodka w domu są wyjątkowo ważne dla całej rodziny. Dlatego decyzja o odwiedzinach powinna być przede wszystkim wtedy, żeby był to komfort dla rodziców oraz dziecka. Ten czas jest intensywny i wymaga dużo zaangażowania opiekunów, dlatego warto dać im trochę przestrzeni i czasu, zanim zaplanujemy u nich wizytę. Bez względu na to, jak bardzo pragniemy zobaczyć malucha, najlepiej jest zaczekać z odwiedzinami co najmniej kilka dni, a nawet tydzień, aby dać rodzinie czas na adaptację i odpoczynek. Jak długo powinna trwać wizyta? Ważne jest, aby wziąć pod uwagę długość odwiedzin. Zaleca się odwiedziny u noworodka nie przekraczające godziny półtorej. Długie spotkania mogą być męczące zarówno dla mamy, jak i dla dziecka. Drugim istotnym aspektem jest godzina odwiedzin. Należy pamiętać o rytmie dnia maluszka, który większość czasu spędza na jedzeniu i spaniu. Pamiętajmy też, że odwiedziny powinny odbywać się wtedy, kiedy dziecko jest najbardziej aktywne i zadowolone. Ale jak wyczuć ten moment? Właśnie. Trzecim czynnikiem jest liczba osób odwiedzających w jednym czasie. Zaleca się ograniczanie do jednej, maksymalnie dwóch osób w danym dniu, aby uniknąć nadmiernego pobudzenia wrażliwego układu nerwowego noworodka. Podsumowując, warto pamiętać, że przed planowaną wizytą zawsze lepiej uzgodnić to z rodzicami. To oni decydują, kiedy są gotowi na odwiedziny, dlatego szanujmy ich decyzję. Wizyta powinna być krótka, aby nie przemęczać młodych rodziców i maluszka. Zasada ta jest szczególnie ważna w pierwszych dniach po porodzie.
Wszystkiego dobrego. Cześć!